Chociaż bezpieczeństwa w Torzymiu strzegą tacy oto postawni rycerze, to już wkrótce ma być tutaj jeszcze bezpieczniej. Dlaczego? O tym w materiale, który dla Państwa specjalnie przygotowaliśmy. Jakiś czas temu na oficjalnym facebookowym profilu miasta i gminy Torzym pojawiła się informacja, że w miejscowości będą nowe kamery monitoringu. A że są potrzebne, to nie ulega najmniejszej wątpliwości, bo Torzym na mapie bezpieczeństwa powiatu sulęcińskiego nie jest niestety w czołówce.
Patrząc pod kątem statystyk, które otrzymujemy z policji, no niestety no plasujemy się w jednym z, nazwijmy to, najwyżej punktowanych pozycji, dlatego też zdecydowaliśmy się na ten krok i będziemy podejmować działania, żebyśmy w tym niechlubnym rankingu, kolokwialnie to nazwijmy, zajmowali jak najniższe podium.
Działania, o których wspomniał burmistrz Suchowski, to wniosek o dofinansowanie z rządowego programu ograniczania przestępczości i aspołecznych zachowań Razem Bezpieczniej imienia Władysława Stasiaka na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego ósmego.
Uzyskaliśmy dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dofinansowania. Całkowity koszt alokacji środków wynosi około sto dwadzieścia jeden tysięcy złotych. ósmego października podpisaliśmy porozumienie z wojewodą lubuskim.
I dzięki temu na terenie gminy będzie nowy monitoring. Sami mieszkańcy mają na ten temat opinię, ale jak się okazuje niejednoznaczną. Będzie się pani czuła bezpieczniej z tą piękną istotą dzięki takiemu monitoringowi?
No oczywiście, że tak.
Był potrzebny tutaj?
Był, jak najbardziej. Tutaj e, no nie jest spokojnie, tak, jeżeli chodzi o Torzym, dlatego uważam, że jest to bezpieczne i jest to potrzebne jak najbardziej.
No raczej tak, no na pewno tak. W ogóle dla, dla czy młodzieży, w ogóle dla dzieci, dlatego oczywiście, że tak. No jestem za.
Tam, gdzie mieszkam, gmina założyła pięć kamer na czterystu metrach kwadratowych. Walczyłem dwa lata, żeby zlikwidowali to, bo to przeszkadza mieszkańcom. Nic nie pilnuje, tylko mieszkańców. Nie zlikwidowali. I na terenie Torzymia jestem przeciw.
Jeżeli są kamery, to w dzisiejszych czasach na pewno wszyscy, wszyscy czują się bezpieczniejsi.
Nowy monitoring ma być ściśle powiązany z policją. Dzięki temu funkcjonariusze będą na bieżąco otrzymywać materiały z kamer. A to powinno wpłynąć na wykrywalność, ale i prewencję przestępstw.
Inwestycja jest potrzebna. Każde inwestycje, które poprawiają bezpieczeństwo naszych mieszkańców, są potrzebne i na pewno my jako gmina będziemy brali w nich udział.
W ramach rzeczonego projektu dodatkowo jeszcze do Urzędu Miejskiego zostanie kupiony defibrylator i przeprowadzone zostanie szkolenie z zakresu pierwszej pomocy. Ta średniowieczna niewiasta po państwa prawej stronie czuje się już na pewno bezpiecznie ze względu na tego wojownika po stronie lewej. Ale już od stycznia tego roku wszyscy mieszkańcy Torzymia będą mogli się poczuć tak jak ona, ponieważ tych kamer monitoringu, o których mówiliśmy, będzie po prostu więcej. Dla portalu Sulęcin dwadzieścia cztery kropka p l z Torzymia Stanisław Czerczak.